W imieniu całej rodziny chciałabym podziękować wszystkim tutaj zgromadzonym. Dla mnie i dla moich braci był po prostu dziadkiem. Dziadkiem, z którym mieszkaliśmy od urodzenia. Dziadkiem, który codziennie rano robił nam herbatę z miodem, a bardziej miód z herbatą. Budził nas codziennie, żebyśmy nie zaspali, odwoził nas do szkół i odbierał. Gdy byliśmy mali, zawsze chodziliśmy do niego do pokoju. Oglądać bajki, podjadać słodycze, które trzymał zawsze na szafie. Dziadkiem, który zawsze trzymał naszą stronę, gdy mieliśmy jakieś małe sprzeczki z rodzicami. Bardzo chciałabym ci podziękować za zagranie ostatnio w moim filmie. Do końca życia będę pamiętać twoje słowa. Gdyby nie moja kochana wnusia, czołgiem byście mnie tu nie zaciągnęli. Dziękuję.
Można śmiało powiedzieć, że wspaniały i wielki człowiek, którego żegnamy dzisiaj tutaj w Falenicy, powitałby wszystkich jako gości, nie jako żałobników. Po 94 latach swojego długiego życia, pięknego i niezwykłego życia, które z całą pewnością powiedzieć można miało dwa oblicza, jakże różne od siebie, ale zarazem jakże pokazujące, kim był, jak bardzo nietuzinkową postacią był. Z jednej strony, jak przeczytałem, 126 ról aktorskich, 126 postaci, które zagrał w swoim życiu zawodowym, a z drugiej strony tylko jedna postać, którą zagrał w życiu. Tylko jeden kochający od wczesnej młodości do ostatniej chwili swojego życia mąż, ojciec, córki i syna, dziadek, przyjaciel, zwykły człowiek. A jednocześnie popatrzcie Państwo, trzy najwyższe polskie odznaczenia nadane przez różnych prezydentów Rzeczypospolitej. To się nie zdarza i to nie jest przypadek. To także pożegnanie człowieka, którego życie z całą pewnością można powiedzieć było życiem człowieka wzorcowym, człowieka niezwykle porządnego, niezwykle szlachetnego, W wielu tego słowa znaczeniach szlachetnego. Polskość i śląskość w jednym, jako jedna nierozerwalna całość. W tej wielkiej tradycji wtopionej także w jego duszę śląską i polską zarazem. Syna powstańca śląskiego, chłopaka, który pracował na Śląsku i w polu, na roli i pracował przez moment w kopalni, cały czas marząc o kinie i o aktorstwie. Jak sam wspominał, pewnie z uśmiechem, ojciec gonił go, nie chciał się godzić na to, żeby chodził do kina, bo uważał, że kino prowadzi w życiu na manowce i uważał, że film godzi w moralność, psuje człowieka. Całym swoim późniejszym życiem pokazywał, że może być odwrotnie, że film może budować człowieka, że może pokazywać, jakim ten człowiek być powinien. Panie Franciszku, z całego serca dziękujemy. Niech Pan spoczywa w pokoju, a jednocześnie, w co głęboko wierzymy, niech się Pan cieszy teraz współobecnością razem ze swoją małżonką, panią Henryką, za którą Pan tak bardzo tęsknił. Nie mamy wątpliwości, że cieszycie się już razem wspólną obecnością przy tronie Pana Boga.
Wiadomość o śmierci Franciszka Pieczki pogrążyła w smutku i żalu środowisko artystyczne w naszym kraju oraz sympatyków jego talentu. Żegnamy wspaniałego człowieka, wielkiego aktora, mistrza słowa, nestora scen polskich, zapamiętanego z wielu wybitnych kreacji teatralnych, filmowych i telewizyjnych. Jego ciepły, charakterystyczny głos jest rozpoznawalny przez niemal każdego Polaka. Franciszek Pieczka posiada niezwykle bogate dossier filmowe i telewizyjne. Niezapomniana pozostanie tytułowa rola w Żywocie Mateusza w filmie Witolda Leszczyńskiego. Do innych znakomitych kreacji artysty należą Czepiec w Weselu i Miller w Ziemi Obiecanej w pamiętnych filmach Andrzeja Wajdy, tytułowy Jancio Wodnik w obrazie Jana Jakuba Kolskiego czy Karczmarz Tag w Austerii w filmie Jerzego Kawalerowicza. Nie sposób nie wspomnieć też o roli Gustawa Jelenia Gustlika w legendarnym serialu Czterej Pancerni i Pies, czy wcieleniu Stacha Japycza w popularnym serialu telewizyjnym Ranczo. Z charakterystycznego głosu aktora często czerpali twórcy Teatru Polskiego Radia. W słuchowisku w Jezioranach artysta wcielał się przez lata w postać Wojciaszka Pawlacza, ojca rodu. W uznaniu dla jego wielowymiarowych osiągnięć dla kultury polskiej został odznaczony Orderem Orła Białego, Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski oraz Złotym Medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Franciszek Pieczka był mistrzem zawodu, a jednocześnie człowiekiem pełnym skromności i życzliwości dla innych. Taki obraz artysty, utrwalony we wspomnieniach bliskich, przyjaciół oraz odbiorców jego talentu, pozostanie w wiecznej pamięci. Niech spoczywa w pokoju. Piotr Gliński.
Z wielkim smutkiem żegnamy dzisiaj Franciszka Pieczkę, jednego z najbardziej kochanych polskich aktorów. Głęboki głos, niezwykła charyzma, skromność, poczucie humoru i szacunek, jakimi darzył cały świat, to cechy, którymi zjednywał sobie innych ludzi. Mawiał, najważniejsze to przeżyć godnie życie i po drodze nikogo nie skrzywdzić. Uwielbiał grać. Występował w filmach, serialach, na teatralnych deskach, w słuchowiskach radiowych i dubbingu. W czasie trwającej 60 lat kariery tchnął życie w ponad pół tysiąca postaci Jancia Wodnika, Świętego Piotra, Gustlika, Mateusza czy Japycza. W kilka sekund był w stanie uwieść każdego widza. Wyjątkowy talent pozwalał mu bowiem wznieść się na szczyt aktorskiego rzemiosła. Urodził się na Górnym Śląsku, dlatego akcentu do postaci Gustlika nie musiał się uczyć, miał go we krwi. Angaż do załogi Rudego 102 stał się źródłem ogromnej popularności i otworzył nowy etap w jego karierze aktorskiej. Kiedy opuścił ciasne wnętrze czołgu, mógł lepiej zaprezentować całą paletę swoich umiejętności. Na ekranie mogliśmy obserwować go w Żywocie Mateusza, Perle w koronie, Weselu, Austerii, Ziemi obiecanej, Konopielce, Quo Vadis czy Ranczu. Tutaj w Falenicy mieszkał od 1969 roku. Dookoła lasy, świeże powietrze, przyroda.
Do tego sprzedający kusił ceną niezbyt wygórowaną na tamte czasy. Nie można się było zbyt długo zastanawiać, wspominał po latach. Dlatego to właśnie w tej ziemi zdecydował się spocząć na wieki. Żegnamy dzisiaj szlachetnego człowieka i wielkiego artystę. Chcę wierzyć, że dzięki stworzonym przez niego kreacjom ta rozłąka będzie odrobinę mniej bolesna. Żegnaj, Franciszku. Jacek Bromski, prezes Stowarzyszenia Filmowców Polskich.
Żegnamy dzisiaj niezapomnianego Mateusza, Jancia Wodnika, Kiemlicza, Gustlika, odtwórcę dziesiątków wyrazistych ról teatralnych. Zawsze był jakiś, konkretny, wyrazisty, mający swój nie do podrobienia styl. Pomimo warunków silnego, wysokiego, mocnego mężczyzny, twórcy teatralnych inscenizacji nie bali się go obsadzać również w rolach postaci słabych, delikatnych, kruchych. Może sprawiał to, oprócz oczywistego talentu, głos tak charakterystyczny, głęboki, ale też ciepły. Wzruszał kreacją nadwrażliwego bohatera w żywocie Mateusza. Bawił postacią Kiemlicza w Potopie. Był i łagodny, i despotyczny, śmieszny i uduchowiony, pewny siebie, wyciszony, zawstydzony czy pyszny. Stworzył całą gamę postaci. Całym swoim zawodowym życiem udowodnił, że wybór artystycznej drogi, wbrew życzeniom ojca, który oczekiwał od niego kontynuowania górniczej tradycji, był właściwy, przynosząc jemu spełnienie, a widzom frajdę i wielokrotnie duchową ucztę. Odszedł wybitny artysta, a dla nas serdeczny, pogodny, życzliwy kolega, związany z naszym stowarzyszeniem od 65 lat. Niemal przed chwilą uroczyście wśród bliskich i przyjaciół świętował swoje okrągłe urodziny. Wydawało się wówczas, że jest niezniszczalny, wieczny i takich miłych spotkań będzie jeszcze wiele. Mieliśmy nadzieję na kolejne jubileusze. Los zdecydował inaczej. Dzisiaj podążył za swoją ukochaną żoną, za którą tęskniąc mówił: może przygotowała dla mnie jakie przyjęcie? Żegnaj, drogi kolego.